Błotniki przygotowane. Z masy zdjęta pokrywa i kratka. Jeszcze będę pewnie przód odkręcał, bo muszę tutaj uszczelkę wyjąć, bo mam kupione nowe. To takie dzyndzle, ale coś mi tu nie pasuje. Albo trzeba będzie diaksem przyjąć, albo nie wiem. E, matuję dzisiaj. Tak, wiem, psuję oryginalną farbę, ale już błotniki nie były oryginalne, bo to i nowe błotniki były. Tu było podmalowywane, a błotniki, że o, tutaj jest wyszlifowane. Tu były takie płaskowniki dziesięć centymetrów, tu, ale to będzie ładnie, ładnie zrobione. Więc, ale będzie pomalowana ładnie. Silnik jak tak to został na razie, tylko to od pokrywy rozrządu przyszlifowałem. No pomyłem, pomyłem wszystko. A ja ogółem to nie nagrałem tego w tamtą sobotę, jak był Ułęż. Też nie byłem w Ułężu, mam tylko dziesięć kilometrów. Ale odwiedził nas y, Team Farmers. Bartek z kolegą. No nie nagrałem, bo się nie spodziewałem sobie, tu działałem, myłem samochód i takie tam drobnostki. I nagle jechał samochód na podwórko, sobie pogadaliśmy. Też już y, przy sześćdziesiątce trochę tam pogadaliśmy różne, tam o różnych tematach. No to w ogóle to dzięki za odwiedziny. W masce to do malowania będzie na pewno zdjęte i to pewnie też, bo jak niektórzy widzą, jak to pomalują, no to jest czerwone albo żółte, to nie chce się patrzeć, bo to taka plum była. Środek z lasera to nie, więc to trzeba będzie wszystko poogarniać. I chyba się zobaczymy później, jak odkręcę przód. Niszczyć oryginał to z klasu. Jakaś nutka tam sobie w tle leci. No więc tak. Wiem, że oryginału szkoda. Tu się kończy zero. Szkoda to robić, ale felgi były malowane, obciążniki też były malowane, tył ciągnika też był malowany. A więc jakie to jest sto osiemdziesiąt, no to dobra. To tak ma iść? Nie, ja nigdy nie matowałem, ale tak to czasem farba schodzi, no to nie wiem. Kurde, to się później inną tarczą.
Macha już wyszlifowana, zmatowana. Jeszcze to od góry, o te ranty będą przyleciane. No i lekko przód muszę jeszcze ogarnąć. No ale chyba już nie jest tak źle, nie? Została mi jeszcze tam ta góra maski, bo dwa błot i cztery błotniki. Jeszcze to dwa, bo te dwa przednie to muszę tylko troszkę podszlifować. No i zobaczymy. A to dalej taka tu zgięta jest? O, widzicie, że o tam z przodu jest takie przegięcie. No dalej to jest, kurde. Tutaj już góra wyszlifowana. Tu była nalepka, nie zeszła, trzeba było tak opierdzielić. Maseczka też w niektórych miejscach do ten, bo to nie było pod, nie ma podkładu na tym. Choć tutaj wygląda, jakby gdzie nie na tym, na tym by był, ale na masce i błotnikach nie ma. No niestety tak wyszło, że troszkę się zdarło, ale jest zmatowane do malowania. Od środka jej nie czyszczę. Wszystko też nie była czyszczona. Tu trzeba lekko klepnąć i podspawać. A tu gdzie było, o, tu jest y, taka malutka wgniotka i tutaj to troszeczkę młotkiem już puknąłem, ale to wystarczy, żeby nie wyszło bardzo. Błotniki czekają. O, kratka bez odblasku i bez tej rakiety, to nie kratka. Rakieta będzie, ale odblask chyba nie. Błotnik mam troszkę już z nim do roboty. O, to dziadostwo. Muszę jakoś do tego, ale jak to skręcę, to dupa z tego, bo to się znowu wgina do środka, już to wypoprostowałem. No tu jest lekkie zagłębienie, ale dobra. Jeszcze muszę tutaj ogarnąć. Ten to już tam w miarę git, tylko ja też dzisiaj chyba zmatuję. I tu muszę od środka je o ładnie wyszlifować. Tu jest jedna rzecz z paczuchy. Zbiorniczek na płyn, bo stary yy, stary, stary, stary tutaj pękł.
I lepiej było go wymienić. Na mizerze był identyczny, no ale ja tam na Zenoxie sporo youtuberów go poleca tego Zenoxa, jak no kto tam Niemen, yy, Akrokuzyni, to tam jeszcze Mfesoret chyba. Z tego co pamiętam, jak mm, hop, hop, hop. Papier to, o, tu jest pierwsza rzecz, to się nazywa fachowo zderzak gumowy maski. Zaraz tego przejdziemy, bo tam jest chyba jakiś błąd. Yy, komplet uszczelek maski do sześćdziesiątki. Pozdrawiam kolegę, który pomyślał, że to są do pazury do mm, agregatu. No ale każdy się może, wiecie, pomylić. No i taka naklejeczka. Dostałem oporowo całodobowo. Ona oczywiście pójdzie na żółtka. Jeszcze żółtka. Teraz to jest żółteka. Zobaczymy, co będzie, jaki będzie po malowaniu. Myślałem, żeby ją albo tutaj jakoś ładnie nakleić, albo tutaj, albo druga opcja jest, żeby ją nakleić na tutaj gdzieś. O, jakoś gdzieś o w tym miejscu, żeby było. O. Gdzieś o tutaj. Albo niżej. Ale że jakoś gdzieś w tym miejscu. O, tutaj taki kuty zamontowałem. Tu jest jeden, drugi, trzeci, czwarty. A było to w kategorii do oblachowania do sześćdziesiątki, czy jakoś tam na Zenoxie to jest chyba blacharka, czy jakoś tak, już nie pamiętam. Ale jak się tą pokrywę zakłada, to to nie pozwala je zamknąć. Nie wiem, czy tak ma być, czy, czy nie wiem, to może od diaksem trzeba uciąć, czy co. Nie wiem. E, pokrywę zdjąłem, bo to też do malowania będzie. Klamek też już nie ma, bo do malowania zdejmuję, bo nie chcę, żeby to było takie brzydkie. Mamy tutaj uszczeleczki, nie? Na machę. Tu są te stare z pulpitu. Tu widać jest ta od, tam gdzie jest ta pokrywa. Mamy tutaj dwie te uszczeleczki są do... O, te dwie krótkie są w to miejsce. To takie, że to mamy te zaokrąglone są od, są tutaj od dołu pulpitu, ale ja nie zakładam ich przed malowaniem, tylko wolę to rozkręcić po malowaniu. A to taka długa, długa, to ona to nie, o to, to to nie jest, że to się w tył, jak widziałem, że niektórzy dają, tylko to idzie, mm, już wam pokazuję, ta uszczelka to idzie o Ona idzie tutaj, tak, o, na pulpicie ona idzie. No widzicie, jak ja wyglądam? Jak diaks wygląda? O, tu ty ośrodka trochę go zmatowiłem, głównie tu gdzie będzie widać. O, i tu takie zacieki były to. Zacieki oryginalne. Też ja mniejsze zacieki robię czasami, wiecie. No tu jeszcze można go troszeczkę przetrzeć. Tu jest git. Tu gdzie jest to zardzewiało, tam jeszcze drucianu. A tak to w miarę git. Ta macha też jest gotowa. Zostanie drugi błotnik, ale on jeszcze do prostowania, to go nie będę matowił. O. Oryginalny lakier w kurzu. Dobra, nagram trochę z ręki, jak ja to czyszczę. Znaczy matowię, nie czyszczę. Tu tylko też trzeba podspawać i walnąć troszkę młotkiem. Moja maseczka się już prezentuje, tak? Widzieliście, no błotnik. A ten jest do szlifowania, tego należy do prostowania, tu go muszę podprostować, tam podspawać. Jest trochę więcej roboty. Dziura była, dziury nie ma. Tu w, w dwie wgnioty potraktowane też yy, szpachlą. Tu taka lekka, no to się podspawa.